Tej obwodnicy już nic nie uratuje, czyli co się dzieje, gdy górnictwo nie kończy się tylko na kopalni. Obwodnica Bolesławia. Zamiast samochodów woda, zamiast asfaltu rozlewiska. I nie, to nie jest efekt powodzi. To jest efekt zamkniętej kopalni Olkusz-Pomorzany w dwa tysiące dwudziestym roku i szkód górniczych, które w związku z tym powstały. Po wyłączeniu pomp odwadniających poziom wód gruntowych wzrósł błyskawicznie, nawet kilkanaście metrów w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Zalał nie tylko piwnice czy grunty, ale również całą drogę wojewódzką łączącą Bukowno z Bolesławiem. Droga jest całkowicie nieprzejezdna. Mieszkańcy tracą czas, a przedsiębiorcy pieniądze. I wszystko dlatego, że ktoś nie pomyślał, że po zamknięciu kopalni pojawią się tego typu problemy. A to nie koniec. Geolodzy ostrzegają, że przez najbliższe dziesięć do piętnastu lat poziom wód gruntowych nadal będzie rósł. Co więcej, prawie pewnym jest to, że kolejne odcinki dróg, czy nawet prywatne posesje będą w końcu zalane. I co gorsza, mieszkańcy nie wiedzą, że mają prawo do odszkodowania. Jeśli masz działkę w Bukownie, Bolesławie lub Olkuszu, masz problem z wilgocią, masz zalaną piwnicę, to może być szkoda górnicza i masz prawo do rekompensaty.